Dzieci uczestniczące w akcji Zima w mieście i przychodzące na zajęcia do Świetlicy Plus mogą przy okazji odwiedzić wiele instytucji w mieście oraz ciekawie spędzić czas.
Jest bardzo dużo atrakcji, że co chwilę gdzieś wychodzimy, fajni wychowawcy, miła atmosfera.
O tym, że ta miła atmosfera rzeczywiście w grupie panuje, świadczył chociażby szczery doping podczas rywalizacji w czasie zawodów zorganizowanych na sali ćwiczeń Kieleckiej Straży Miejskiej.
Teraz mamy takie zabawę taką, że biegamy, mamy slalomy i tak.
Można się wyszaleć.
Bardzo lubię właśnie odbijać paletką i to jest właśnie taki mój ulubiony w domu, taki, co najbardziej lubię robić.
Jednostka zaprosiła młodych kielczan na ferie ze Strażą Miejską. Takie wizyty mają nie tylko pokazać, czym strażnicy się zajmują, ale przez zabawę służyć także podniesieniu świadomości dzieci w zakresie bezpieczeństwa.
Jest to po raz kolejny zorganizowana nasza taka akcja dla dzieci. Pierwszy z tych celów to zagospodarowanie wolnego czasu dla tych dzieciaków, które z różnych względów musiały pozostać w czasie ferii w domach, a druga to zaznajomienie z charakterem działalności naszej jednostki. Dzieciaki się zapoznają, przechodzą po pokojach, zadają pytania.
A pytań było sporo i na różne tematy.
Dzisiejsza wizyta mi się bardzo podoba, ponieważ dużo się dowiedziałem na przykład i jakie jest umundurowanie pracowników Straży Miejskiej.
Że właśnie mogłam zobaczyć, jak wygląda Straż Miejska, że mogłam zobaczyć prawdziwego komendanta, że mogłam zobaczyć wszystkie te puchary, dyplomy.
Dużo się dowiedziałem od komendanta i pytaliśmy się też, czy lubi różne sporty i takie rzeczy.
Straż Miejska jest potrzebna, by pilnować porządku w mieście, się i też za miastem też.
Ferie ze Strażą Miejską organizowane są tylko w pierwszym tygodniu ferii zimowych.